O, pi. Już.
Czekaj. Już.
O, dziękuję bardzo. I teraz chcę nagrać pożegnalny film z Wojtka synem o dworze na dworzec P K P. I za rok, tak, Adamie?
A gdzie tam za rok? Za tydzień przyjedzie.
Nie, za, po, za miesiąc może. Teraz cicho, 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 totalnie.
A co, znowu chcesz przyjechać, Adamie? Adamie?
Hmm?
Co?
Jeszcze raz? Mogę.
Chcę przyjechać, tak. Pudzia...
Teraz, teraz cicho, bardzo cicho, cicho. Cicho, cicho.
Pudziana chcę zobaczyć w sobotę przyszłą.
Napisz es em es a, nie mogę.
W sobotę przyjedziesz?
Nie, za jakiś miesiąc.
To przyjedź w sobotę.
Nie mam pieniędzy.
To zajdź do burmistrza.
Ci, teraz cicho, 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 bo telefon. Na, na halo, napisz szybko, napisz es em es a, nie mogę. Mów szybko. Nie. Wiesz, gdzie jestem. Nie. W remizie. A co?
Partia.
A, aha, będziesz, ja rano będę w domu. W remizie, a będę o szóstej w domu. No, cześć.
A co, pożar?
Cześć.
Pożar.
Nie, muszę w, rem, w remizie mam rzeczy, muszę zabrać.
Co mówisz?
W remizie rzeczy muszę zabrać.
Rzepy?
Rzeczy.
Rzepy. Rzepy, tak. Rzepy.
Nie, co musisz zrobić?
Rze rzeczy mówi.
A, rzeczy. No, żegnaj, przyjacielu, synie majorze.
Że no co puszczasz, no.
Nie wiem, czy się zobaczymy. Nie wiem, czy, czy się spotkamy.
Może, może jednak. A może.
Może ja się odejdę na zawsze.
Może tak. A. Się smutno zrobiło. <laughs>
Nie,
Deszcz spadł i Krzysiek w nastroju nostalgicznym.
nie będę miał z kim rozmawiać.
Zaraz, zaraz, bo ktoś dzwoni.
Tak miałem z kim porozmawiać.
Z Wojtkiem, Krzysiek, z Wojtkiem.
O, dziękuję.
Co, nie chce rozmawiać?
A, żeby chciał, to dobrze byłoby.
Za długo czasu u ciebie mieszka już. Wszystko żeście sobie powiedzieli, co mieliście do powiedzenia. Widocznie.
To,
No ty z Wojtkiem już tak długo mieszkacie razem, że...
Czekaj, czekaj.
że Wojtek dość ma mnie, a ja jego.
Panie Krzyśku, tutaj po...
Gdzie Kononowicz?
Zaraz, tutaj panie Krzyśku, pozdrawiam pana.
O!
Halo.
Siedzi z nim, patrzy. Chodźcie, czekaj chwilę, fajna.
E, pozdrawiam też również.
Dawaj Majora.
Nie ma majora.
Majora nie ma. Major w domu.
Major na służbie.
No.
Co tam Kononowicz?
Panie Krzysztofie.
Pokaż mordę. Czemu zajebaliście zupy? Nie, nie.
Panie Krzy...
Zostaw ich. Co tam u was? Kononowicz?
Panie Krzysztofie.
Pa, panie Krzysztofie, proszę mówić do pana Krzysztofa, panie Krzysztofie.
A wszy... wszystko w porządku.
Panie Krzysztofie.
Tak?
Słucham.
Panie Krzysztofie, Krzysztofa to trzeba mieć wygląd. Krzychu! Krzychu! Dobry jest, Krzychu! Krzychu, co? Nie! A co jest? Super.
Dobra, na razie, chłopak.
Co tam, Krzysiu?
Na razie, masz.
I co, już nie ma YouTube'a?
Co?
Krzysiu!
Tak.
Nie, Krzyś, nie Krzysiu, bo ty bruzia z nim nie piłaś jeszcze.
No, no, nie ma.
Co Krzychu patrzy? Pani się zaczytała w telefonie.
To?
Pani się w telefonie zaczytała z tym.
No wiesz, i, idą czasami.
No.
Tak jak ja z mamusią stoję na, na Witosa.
Tak.
Czekaj, na Witosa? Tak. Do apteki po leki.
Do apteki po leki.
Nie. Chyba na, na Storczyku. Na twojej ulicy stałem.
No, Rumiankowej też jest
Tak.
Jesteś z Rumiankowej?
apteka.
Już nie pamiętam.
Nie, na Rumiankowej nie ma apteki. Nie, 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 nie.
Ale tam czegoś stałem.
Przy poczcie może mogłeś stać.
Nie, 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 tam.
Kiedyś sklep spożywczy był przy Mozarcie.
I powiem tobie, szła, szła dziewczyna.
No.
I tak głowę.
Mhm.
Idzie, idzie. I,
A, to mówiłeś, że w latarnię walnęła.
słup.
Zapatrzyła się. A szła prosto. A patrzyła gdzieś na bok.
Na, na mój samochód, Lublin patrzyła.
A, tak się zapatrzyła na, na twój samochód i na ciebie i na mamusię, że walnęła w słup.
I, i, i mamusia siedziała. No. U tego bum. I tak.
No, pani coś przegląda w tym telefonie.
A, i krzyczy, a. A ja wyszłem, patrzę.
Jedzie, jedzie autem i cały czas telefon patrzy.
Może mama krzyczała, co mama? Krzyczałaś? Nie, tam pani poszła, chyba dostała od słupa w łeb.
<laughs> Słupa w łeb dostała, tak.
A my co? Od słupa? O jakiego? Ja ją dorwałem. Mówię, pani, przepraszam.
O, milicja, proszę zobaczyć na prawo, trójka, trójka paruje.
Ta, nie, to, to kogoś zatrzymali.
A gdzie?
Za nami z tyłu.
A wracając do powieści Krzysztofa, to agresywny słup wpadł na panią.
Nie ma. I powiem, że ja dognałem, wiesz, tą panią, mówię, pani pokaże głowę. Przestała choć. Ona mówi, nie, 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 nic się pani nie stało, nic, nic.
Mhm.
Ale ja wiem, że pani się zagapiła na mój samochód. Co, samochód? Mówię, nic się spodobało. Nie, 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 pani, nie, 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 nie,
Tu jest więzienie, tak?
O, to jest właśnie tak, to jest więzienie
nie, nie, nie.
Tu, tu maj, Major tu był.
tutaj na piętnastce. Jeżeli odsiadywał dłuższy wyrok, to prawdopodobnie tu. Tu jest też taki zakład pracy, że tam bloczki betonowe robią.
W więzieniu?
Jakieś tego.
Ja, ja tu pracowałem.
No tak, no bo wiesz, niektórzy więźniowie mogą pracować.
Pan, pan też w więzieniu był?
Nie, ja w więzieniu nie byłem, ale jako cywil pracowałem.
O, kolejna niespodzianka, no.
Na warsztacie. Albo karetka, albo kare, albo policja.
O, policja jedzie, dobra.
No, na motorach pojechała.
Na motorze. Ściga. Mo, ściga moto, motorzysta.
Jeden policjant ściga drugiego policjanta. Tu jest Auchan, a tu jest gdzieś niedaleko biuro podatkowe Majora.
Po prawej.
Tak.
To już tu?
Wojtka.
Tam, gdzieś dalej.
W sensie ten.
Ty, a no ty nie jedziesz na hamulcu ręcznym?
Nie, a czemu tak myślisz, Krzysiek?
No coś tak,
Ja ciepłe powietrze puściłem na szybę, żeby bo
O, tutaj mają podatki.
wiesz,
zaparowała. I może być taki zapach trochę, wiesz.
taki z spalinami.
No to ciepłe powietrze takie właśnie.
Cię powietrze nie daje spalinami. Partia.
Raz wpadnie na listek, raz wpadnie na... No.
Co, radio na wiesz?
A tam po lewej masz hotel Yard Turkus. Mo o, może następnym razem musisz spróbować.
Mhm.
Słynny hotel. To jest to jakiś pomysł. Ciekawe, jakie ceny są.
Też tutaj jest ten w hotelu, e, ten szwedzki stół.
Śniadania, tak?
No.
No, może i tak.
Razem płacisz i śniadanie jest ee, w barze i rozstawiony wszystki stół i idziesz sobie, co chcesz, to bierzesz.
Mhm. Mhm.
Zupkę to zupka, jakąś tam mięsko, kotlety przypuśćmy też, mleczko, nie?
Mhm.
O, a tam znowu, widzisz?
No, coś intensywnie pracują policjanci w niedzielę.
Na sygnale.
Już trzeci raz też na sygnale widzę.
Kogoś ścigają.
No.
Gdzie, gdzie ktoś e, ukrywa się, wiesz, i ścigają.
Mhm. Może i tak.
Jeden tam ścigany, a drugi tu. O, tu kiedyś w Marze byli warsztaty.
Mhm.
Smołę wyrabiali.
No.
I jechało smołą jak nie wiem, wiesz?
Mhm.
Idziecie ze mną na dworzec?
Możemy, no zobaczymy, czy kolejka jest duża. Zobaczymy, czy nam się uda jakieś miejsce parkingowe sensowne, wiesz?
Ot!
Ty, ty jesteś zielony, to możesz.
Znaleźć. O.
Powiesz, że, że ty jesteś od Majora. O, tam masz po lewo, lewo, w lewo.
Nie, nie, tam jest chyba ten. A może i tak, zaraz zobaczymy.
Tu w lewo i, i o, tutaj, tu, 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 tu. No, auto rządowe tutaj, halo.
Ja wyjdę?
Dobra, pierwszy.
Wyjdę. No od, odepnij się ode mnie.
Odepnij się ode mnie?
No, odepnij się ode mnie. Bo się przy, przyczepiłeś się do mnie
No.
i nie wiadomo czego.
No.
Jak wesz do... Nie wiadomo czego weź.
To ty się przyczepiłeś, Krzysiek.
Nie, ty.
Pasami się przyczepiłeś.
Ty.
Ty!
Ty.
Ty!
Ty.
Ty!
Ty.
Ty!
Dobra, ja pierwszy wyjdę, bo tutaj ktoś do nas. Dobra.
O, nie znam tego długiego numeru.
Aha. Pewnie zagranica jakaś do ciebie. Ambasador Stanów Zjednoczonych.
Weź.
Daj, ja odbiorę. Halo? Halo? Czekaj. Głośno mówiący. Halo? Halo? Co jest? Głośno, głośno mówiący. Zakończono połączenie. Dobra. Nie, nie chciał coś mówić nic. Idziemy.
Ja może pomału. Żeby tego samochodu nie drapać.